Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym przerywniku Gwiezdnego Szlaku. Po prawie 8 miesiącach trzeciego epizodu Gwiezdnego Szlaku, czyli Szklarzu, wreszcie doczekaliśmy się przerywnika, trzeciego przerywnika, który ma na celu wzbogacić, uzupełnić nasz arsenał o przedmioty, których wcześniej nie daliśmy rady pozyskać, jak na przykład te z drugiej serii Gwiezdnego Szlaku, jak na przykład kolekcja emisariusza dla naszego operatora, czy naramiennik Protosomi. Dla mnie Gwiezdny Szlak to przede wszystkim formy Umbra. Tutaj mamy aż dwie, bo na 29 i 30 poziomie Gwiezdnego Szlaku dostajemy dwie formy Umbra. Dla nowych graczy jest to oczywiście duży zasób zwykłych form, czy też kredytów trzeciego przerywnika, za które możecie sobie kupić choćby reaktory Orokin, czy katalizatory Orokin, trochę kuwy, ekstrakt Nitain, który jest naprawdę ważny na początku gry, czy choćby jakieś skórki, hełmy alternatywne do waszych Warframe'ów. Również znajdziecie tutaj dużo form, czy też gniazd na wasze Warframe'y i bronie. Nawet wzmacniacz kredytów znalazł się wśród nagród tego Gwiezdnego Szlaku przerywnika trzeciego. Także jest tu coś dla zaawansowanych graczy, tych bardziej z końcówki gry, jak i dla tych początkujących jak najbardziej. A wy co sądzicie o trzecim przerywniku Gwiezdnego Szlaku? Również cieszycie się, jeżeli chodzi o nagrody, czy oczekiwaliście czegoś więcej? Dajcie znać w komentarzach. Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć bądź też pooglądać więcej? Dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch TV, zawsze od godziny 18 gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału, znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe. Razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.